Siemanko, wiem, że jest totalnie środek majowego weekendu, ale jesteśmy wręcz pomiędzy odcinkami Sanatorium Miłości, a konkretnie po siódmym odcinku. Nadal nie rozumiem, dlaczego we wtorek 3 maja wyemitują odcinek numer 8, ale okej, jak TVP chce, tak będzie. Tymczasem odcinek siódmy zaczął się nigdzie indziej jak na polu namiotowym sceną, podczas której Berlinka mówi do Zosi, że dziękuję jej, że mogła się kimnąć w jej namiocie, bo nie będzie owijać w bawełnę, ale pogoniono ją z jej własnego namiotu. Ale jednocześnie Berlinka i Zosia nie obgadywały koleżanek, tylko stwierdziły, że kibicują tym, którzy zamieniły namioty, bo nie mają po 15 lat i może akurat dopisze im szczęście. I tutaj cyk, budzi się Natalia obok Mareczka, niby dwa oddzielne łóżka, ale namiot jeden. Za to Andrzej z Legii pod dwoma kołdrami i Romek bez kołdry omawiali, jak dobrze sprzedali swojego zawodnika, wspominając, że ta dziewczyna to Real Madryt, tylko czy zawodnik jest na to przygotowany. I generalnie niby nie wiadomo, ale raczej chodziło o Marka i o Natalię, gdzie Natalia wspominała minioną noc słowami, że zadbała o Marka, bo kiedy ten mówił, że jest mu zimno, ona się w niego wtuliła i wtedy już było mu ciepło. Zapłychnięty Piotrek natomiast obudził się w namiocie za nią i dyskutowali, że skoro i tak chodzą cały czas za rękę, to po co się kryją. Piotrek stwierdził, że z każdym dniem Ania staje mu się coraz bliższa, chociaż ledwo widział ją przez zapłychnięte oczy. Ania natomiast stwierdziła, że cieszy się, że się odnaleźli, tutaj, w sanatorium miłości. Niestety poza Andrzejem i Romanem reszta namiotów rano przechodziła etap Hall of Shame i tylko w ciszy pomaszerowali do powrotnych busów bez zbędnych dyskusji. Jedynie Ania i Piotr trochę sobie rano podyskutowali. Później kuracjusze busami zostali przewiezieni do sanatorium, a stamtąd musieli od razu pomaszerować na kółko dyskusyjne z Manowską. Nieważne, czy spali, czy nie spali, ważne, że kółko czeka. Manowska zapytała ich w pijani wody o pierwszą miłość i tutaj Andrzej z Lombardu, uważnie słuchany przez Zofię z Łomżem, mówił, jak to poznał swoją pierwszą miłość na koloniach i utrzymywał z nią kontakt listowny do czasu, aż im się ten kontakt nie urwał. Piotr natomiast wspomniał, że jego pierwsza miłość starsza od niego nauczyła go tego, żeby na tyle dobrze zakończyć swój pierwszy związek, żeby móc w spokoju rozpocząć kolejny związek. Berlinka natomiast powróciła wspomnieniami do obozu harcerskiego, kiedy poznała swoją pierwszą miłość, której widok rozłożył ją na łopatki. Od razu wpadła na pomysł, żeby udawać, że złamała nogę, żeby zwrócić jego uwagę, a on ją niósł na rękach całą drogę.
Finalnie doszli do wniosku, że każda miłość jest tą pierwszą, bo hej, każda miłość jest inna. Za każdym razem przeżywasz to inaczej, co nie umniejsza tym poprzednim. Ja też tak uważam i nie rozumiem, dlaczego emeryci nie mogliby być bez pamięci zakochani. Niech każdy żyje jak chce i jak potrafi. Kuracjuszem odcinka niespodziewanie został Marek. Marek z szacunkiem do wszystkich pań na forum na randkę zaprosił Natalię, bo w końcu to z nią spędził ostatnią noc w jej namiocie. Marek zapukał do drzwi Natalii w szlafroku z drugim szlafrokiem w ręku i z różą za pazuchą. Wręczył jej różę i poprosił o przebranie się w szlafrok. Natalia wyznała, że jej Mareczek jest romantykiem. Fiu fiu, już używamy zaimków dzierżawczych. To już ten etap. Mareczek zabrał Natalię na masaż dla dwojga gorącymi kamieniami. Jego masowała kobieta, a Natalię mężczyzna i Marek od razu zaznaczył, że temu mężczyźnie zazdrości. Natalia wyznała Markowi, że dobrze całuje, a on odwzajemnił się komplementem. Szkoda, że nie mieliśmy podglądu nocnego w ich namiocie. Goła Natalia zaczęła pokazywać serduszka, mówiąc, że coś się budzi. No popisał się chyba Mareczek w tym namiocie. Później Natalia wyznała, że czuje się, jakby mieli po 17 lat i płoną razem. Także grubo, no na wrotkach się tu nie skończyło. W końcu doszło też do randki Andrzeja z Lombardu i Zosi z Łomży, na które nie ukrywam wszyscy czekaliśmy. Przyjechała po nich uśmiechnięta ciuchcia, bo wiadomo, to jest najbardziej pozytywna para. Andrew wręczył Zosi bukiet róż pod kolor jej stroju, a ona zapytała, dlaczego ona, skoro Andrzej może poznać wszystkie. On wyznał, że uważa, że poznał wszystkie, ale prawdziwą przyjemność sprawia mu właśnie jej towarzystwo. Po ciuchci Andrzej zabrał Zosię na obiad o kolację, na której kosztowali nowych dań, karmiąc się wzajemnie, co bardzo Zosi podpasowało. I jakby tego było mało, Andrew zaśpiewał Zosi Milion białych róż Ally Pugaczowej, w dodatku w tłumaczeniu. No szapoba czapki z głów. Zosia była zachwycona. Andrzej zapytał, czy nie będzie problemu, jak odwiedzi Zosię po sanatorium, a ona stwierdziła, że a co, niech przyjeżdża. Ale kuracjuszy czekały jeszcze coodcinkowe zajęcia, którymi okazały się odlewy twarzy. Zośka od razu odmówiła, bo przerażała ją sama wizja czegoś takiego. Berlinka odmówiła z powodu na kaszel. Monika zrezygnowała ze względu na klaustrofobię. Ania też omówiła, bo stwierdziła, że jej pamiątką po sanatorium będzie Piotrek. Wiadomo, każdy ma taki suwenir, za jaki zapłacił. Mimo wszystko większość skusiła się na maskę i Manowska po wykonaniu masek starała się coachingowo wypytać kuracjuszy, czy lubią swoje maski. Najlepszy był Romek, który stwierdził, że powiesi odlew w salonie i będzie opowiadał tę historię odlewu upiększoną i wydłużoną do kilku godzin. Mariola z New Jersey stwierdziła, że podczas odlewu była szczęśliwa, bo w Polsce czuje się młodo i szczęśliwie. Z tej okazji Manowska zaprosiła ją na rozmowę w cztery oczy. Mariola wyznała, że uciekając z kraju w stanie wojennym z 14-miesięczną córką była w separacji z mężem. Mariola wyznała, że mąż ją bił i że to było dla niej tak bardzo szokujące, że nie wiedziała, czy to jej wina, czy może to jakoś naprawić. Jednak kiedy zobaczyła, że to wpływa na jej córkę, wzięła się w garść i odeszła od męża. Znalazła pracę, opiekunkę i dała córce najlepsze życie, jakie była w stanie jej dać. W sanatorium zrozumiała, że nie zna siebie i nie wie, czy Hubert traktuje ją poważnie, chociaż czasem czuje, jakby był w niej zakochany, to jednak jest płochliwy niczym górska łania, albo łabądek przechodzący przez autostradę, bo on zazwyczaj tak bardziej po wodzie. Po rozmowie kuracjuszy czekał zjazd z mostu, co totalnie nie zrobiło wrażenia na Marioli, która ma za sobą tysiące skoków spadochronowych, ale przeraziło Huberta. Pierwszy zgłosił się Romek, bo jak stwierdził, w życiu nikt by na niego złamanej złotówki nie postawił, no i Romek poszedł jak przecinak w dół, a jego akcja pań wprost proporcjonalnie w górę, jak stwierdził, nawet i Amerykanka mięknie, jak widzi takiego odważniacha. Druga pojechała Amerykanka, wielbicielka adrenalinki, no i Romuś mówi do niej na dole, że Hubercik teraz ławeczka, a Romuś wraca do gry i bara bara. Oj ci tegoroczni emeryci. Kolejny poszedł Andrzej z Legii, który zrobił zjazd z mniejszym entuzjazmem niż pierwsza dwójka, ale zjechał. Berlinka postanowiła przełamać lęk wysokości, żeby jej synowie nie mówili jej, ale z ciebie cienki bolek. Ania zjeżdżając z mostu nie miała oporów, ale poopowiadając o tym i wspominając o wsparciu Piotra popłakała się, mówiąc, że to wspaniałe uczucie i że myśli, że to już jest miłość. Najdłużej przyszło im czekać na Piotra Huberta, który pojawił się pod mostem ostatni, ale też zjechał. Wieczorem w pokoju Andrzej z Lombardu zdradził, że Hubert rano kwiatki dla Amerykanki zbierał i policja go ganiała. Hubert się nie przyznawał, za to w pokoju Marka i Piotrka ten drugi zagajał Marka, czy pilnował masażysty, żeby nie pozwalał sobie za dużo na jego randce z Natalią. Widać, że panowie nadają na tych samych falach. W końcu wymienili się już partnerkami. Natalia zachowawczo stwierdziła, że serduszko pika i ona na razie za tym podąża. Za to Romek z Andrzejem z Legii omawiali transfer Marka do Natalii jako swoje rzekome dzieło życia. Za to w zwiastunie widać było, że odwiedzi ich Norbi, będą grali w koło fortuny, a Anka zżyga się pod helikopterem. Także za 2 dni czeka nas szałowy odcinek. Jak myślicie, czy padnie w tym sezonie rekord par, czy wszystkie one rozejdą się szybciej niż się sparowały w programie? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, a tymczasem miłej majówki i bye bye.